A dziś odpowiemy sobie na pytanie, jaki ojciec spada niedaleko od jabłoni. Bo dostałem maila od słuchacza Stacha, który zaproponował, żebym się zajął przysłowiami i powiedzeniami polskimi. Czy one są aktualne, a jak nie, to jak można by je zmienić. No to było jakoś miesiąc temu. Wczoraj dostałem ostry list ponaglający, a wiadomo, Stach ma wielkie oczy. Przestraszyłem się ostrego tonu, więc się zajmuję. Przyjrzałem się kilku przysłowiom i powiedzeniom. Faktycznie niektóre warto było aktualnić. Na przykład takie pierwsze lepsze z brzegu. Ryba psuje się od głowy. No bardziej na czasie będzie powiedzenie ryba psuje się od leżenia w supermarkecie, prawda? A jak się zepsuje, to się ją reperuje myjąc w perhydrolu. Albo tak, jak cię widzą, tak cię piszą. No w dobie P R-u to jest odwrotnie, jak cię piszą, tak cię widzą. Albo takie powiedzenie, do kobiety i konia nie podchodź z tyłu. No trzeba koniecznie dodać ani z przodu, ani nawet z boku, bo to kłopot, po co ci to? No jest takie dziwne powiedzenie, którego nie rozumiem. Poszły konie po betonie. No wynika z tego, że beton chodzi. No najpierw poszedł beton, a po nim konie. Dziwne. Są przysłowia niezdrowe. Aby poznać człowieka, trzeba z nim zjeść beczkę soli. No tyle soli to naprawdę szkodzi zdrowiu. Lepiej już brzmi, aby poznać człowieka, trzeba z nim wypić beczkę piwa. I wtedy co w brzuchu, to na języku. Inne powiedzenia czy przysłowia zmuszają do stawiania pytań. Na przykład, czy kradnącego lody można złapać na gorącym uczynku? Czy ujęto już tego, kto zabił ćwieka? Znalazłem też przysłowie, które kompletnie, ale to kompletnie mija się z rzeczywistością. Czego kobieta nie zrobi językiem, to zrobi krzykiem. Ewidentna bzdura. Ale jest jedno przysłowie, którego nie można zmieniać i jest bardzo aktualne. Kto żyje wesoło, ten żyje długo i tego się trzymajmy.